Plecy, apsy.
Leży.
Nie no, najszybsza reakcja kolejarza.
Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym, moi drodzy, materiale zobaczycie odcinek, w którym co każdą śmierć będę musiał kupić skórkę rywala, którą oczywiście mnie zabije. Na pewno się zszokujecie, ile jedna skórka kosztowała w tym materiale. Zostawiacie łapki do góry, oglądajcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. I wpadajcie, moi drodzy, na live na TikToku o godzinie 21, ponieważ dobijamy elitę z ekipą. Mam nadzieję, że uda się to zrobić dzisiaj. No i was nie może zabraknąć.
O.
Leży.
Jeszcze? Jeszcze, jeszcze.
Ja mam 6 HP.
Dedam mam. No i wskoczyłem do Nejda, nie wytrzymam.
Co, psy?
Tak.
Apsy, tak. Zeskoczyć na apsy do Nejda skoczyłem.
Ale mnie trafił. No w hapsach tutaj.
Weźmy hobby, zabierz te kile.
Wiem, że tam jest.
Jeszcze dwa.
Dwóch hapsy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jest tu.
Nie daj mu.
Zabij go.
Co ty nie...
Brawo.
Tak jest!
Dobrze. Wcale to nie było.
A wygraliśmy to na farcie, ty.
<laughs>
Gdzie jest Eleven? Gdzie jest Eleven? Bo go nie widzę. Gdzie jest?
Na dole.
Gdzie jest?
Na dole, a co?
Uuu.
Tam, gdzie twój kolejarz w tym sezonie?
No, czekaj.
Trzymałem.
<laughs> Oni są chyba w topie.
Włączam tabelę Ekstraklasy. Czekaj, włączam tabelę. No, ja to widzę top 1, wiesz?
Lol.
Uuu.
Co ty gadasz?
No. Uuu.
Dorsy.
Gdzie jest twoja pozycja w czwartej lidze? Tłumacz mi.
Wejdźmy, wejdźmy, wejdźmy. Smokuję, plantuj, smokuję, plantuj, dawaj.
No, a on tu jest.
No to trudno, no. Brawo.
Ale gejuchy musicie ze mną wejść.
Co to? Znaczy case.
CT?
Fleszyk dobry. Dwóch żyje.
No to randoma, randoma. Casey, Casey.
Człowieku, widzisz tę reakcję? Czy widzisz tę reakcję? Widać, że nie kibicuję kolejarzowi.
No, no.
Ty widziałeś tą reakcję?
Ogólnie ci powiem, że słaba ta reakcja twoja, no.
<laughs>
Dobrze, a na którym miejscu jest twoja Sandecja w czwartej lidze, czy tam w piątej?
Trzeba iść na piątej.
Nie wiem, na którym jest.
<laughs> Nie, bo się nie interesuje, ja po prostu wiem, że jest.
A kiedy
O.
Wiem, że jest. Nie, ja sobie przychodzę na lokalne mecze, sobie przyjdę, sobie posiedzę.
Mhm, czekaj.
No.
Tam jeszcze. Ty, bo ja widzę Lech
A
Alka.
na... Bo Lech jest na pierwszej pozycji w Ekstraklasie, ja myślałem, że jest na dole, to...
widzieliście ostatnio, jaką Sandecja burdę zrobiła? W Tarnobrzegu, czy gdzie to było?
Nie.
Habi, kibicujesz Widzewowi?
Czy ŁKS-owi?
Widzowi?
Ciężki temat.
No, że
A ja ŁKS jest jaki? Czekaj, kto tam jaki ŁKS był?
No, tu nie zamykałem tabelę.
Białam. Side, side. Dwóch, dwóch. Rampa podjeżdża.
Ja nie wiem.
Białą, białą, rampa podjechała.
To.
Rampa jeszcze.
No jest rampa, no.
Rampa na blisko.
Tak może być, nie? Czy nie?
Do piaski P, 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 no. Albo nie?
Nie mam.
Wejdźcie może.
Uciekł z piachów. No panowie, z jajem trzeba pali się ktoś.
Rano się palił u nas. Okej.
Weź go zgaś.
Okej, ninja. Chyba.
Okay. Jest dorsy gdzieś.
No.
CT. O kolego, ależ jadę.
Brawo.
No i co, Vex, czujesz mój oddech?
Good boy.
Sam...
Nie, tak szczerze to śmierdzi ci z japy, nie?
<laughs>
To dobra.
To było ciekawe, no.
Jestem takimi botami, że to naprawdę.
Masz zero na wadze, człowieku. To wystarczy. Tak.
Zero na wadze?
Sanacja ma 0 punktów na przykład, no.
No agresywny kolega. Mam 0 HP.
Właśnie.
Side. B.
To haksyn już pisze.
Ja mam biało.
LK.
Side.
Dwóch żyje.
Dwóch side, jeszcze jeden.
Spirala jakaś była i spirala jakaś była.
Side jest.
Okej.
Jest.
Leży. Nie no, boby takie, serio boby.
Good boy.
Serio boby.
No serio, a my dostajemy.
No ja mówię ci, że...
Ej, wiecie co? Ej, wiecie co? Ja dzisiaj wystartowałem mecz z sąsiadem. Wystartowaliśmy solo matchmaker, ja i on, nie? I sprawdziliśmy...
I przegrałeś.
Nie no, wygraliśmy. I graliśmy na mainach.
A?
I sprawdzaliśmy, czy ktoś gada na mikrofonie. I normalnie gadali ludzie, XD.
Co?
No ogólnie gadają. Ja mam to włączone.
No.
Ja wyłączyłem to, bo nie mogę z tym grać.
No ale mnie te Rumuny denerwują, oni tak piszą, naprawdę, oni jak faza brzmią, a mają po 19 lat.
Kolega nie reaguje. Boże, czemu my tego do zera nie wygrywamy?
To jak Sandecja, Sandecja strasznie reaguje na punkty.
O, jednak kolega... No nie, no takie gówno nie zreagowałem. Minus 80 ma. Ej, B ma wolno, bierzcie pakę.
O!
Albo już za późno.
Ja nie, paki.
Wyjedź mu Habion, ma 20 AP.
Czemu on nie bierze paki?
Long jest. O.
Aha.
A long jest w ogóle.
O, i Vex dobija moje fragi.
Biała mam.
O, ja mam biało. Ja też mam biało.
Vex wyszedł ci side.
Co jest, no?
Leży. A to jeszcze jeden.
Dobra, oni są jacyś pijani, nie?
Apsy.
A psy!
Ej, plecy, ups.
Leży.
No widać, tu kibic Widzewa Łódź.
Tak, tak, no ewidentnie, no.
Ogólnie...
<laughs>
No, ja nie przypadam, że...
Ale tam to ciężki temat jest. W złą uliczkę wszedł i powiedział na przykład, że jesteś za Widzewem. No to nieciekawie może być.
Ogólnie to mamy ustawki w Poznaniu z Widzewami, tak? Z nimi fanami śmiesznymi. Z patyczakami. Jak Loczek. Albo grubasami jak cenzura, tak? To woli.
Biała na B mam.
No i rozmawiamy sobie.
No nie.
Nie, no kolega.
Ninja lewo. TPD.
O matko.
Nie.
Dawaj go, dawaj go!
B. Ten.
Patrz, to...
Brawo,
Dzięki za fraga, dzięki,
Ej, chciałem zrobić
brawo.
dzięki, dzięki, dzięki.
symulator Krakowa. Chciałem zrobić symulator Krakowa po 20.
Symulator Krakowa po 20, jazda.
Proszę. Pamiętaj, Wex, jakbyś szedł do Krakowa, to się dobrze uzbrój.
Masz najdasz coś?
No, to nasienie, tak.
Mit!
Lewo, lewo, lewo.
Idź po naszym szefie.
Nie no, najszybsza reakcja kolejorza.
O, ja mam biało. Dawaj border. PS.
<laughs> Masz wpłatę w kibolce?
Kominiarka wisi.
Kominiarka wisi, jest gotowa.
A to tylko wisi.
Mogę ci dupę przytrzymać. <laughs> Mam smoka, możemy na tobie wejść.
Smoku, wplantuj smoku może.
Ta.
I potem dopiero.
Jeszcze ci flashnę.
Ale tutaj taktyki, ja nie mogę.
Zaflaszuję ci tam. No, jeszcze tam.
Mage the
Ale...
Side. Zostawię. Brawo.
A.
Pięknie to wygraliśmy.
No na kolejce szuku.
Do A.
Wszędzie masz Legię.
Do A. <clears throat>
Co ty gadasz w ogóle?
Ledwo go zrobiłem, ja nie mogę.
Mi się wydaje, że Elven to jest Newgen. Ale to tylko trochę.
Newgen?
Bo jesteś za Legią, no. A ja Legię w dupę pierdolę.
Nie jestem za Legią. A ty jesteś za Legią?
Nie, bo ja Legię, wiesz co ja robię z Legią.
Busta.
Aha, nie szanujesz polskiego klubu.
No. Nie, nie, nie szanuję go.
Największego w Polsce.
Ja pierdzielę. Czy to oznacza, że gramy na cheatera?
No nie, on jest z Legii.
Uuu, w Standoffie 2. Nie słyszałem tego dawno.
Matko jedyna.
No mi się...
Na jeden mit B.
Weź. Schowaj się do kuli. W Pokemonie.
My się oczywiście dla żartu cisnimy, ale obrzydza mnie fakt, że jest za kolejarzem, tak?
Nienawidzę cię.
<laughs>
Mnie obrzydza fakt, że Szyku grasz na iPadzie, jesteś za Legią.
No nie jestem za Legią. Ja też hejtuję Legię, ale...
Co ma iPad do Legii, ty? Mi, ej, B.
No i groźny mnie zabija.
Side, side B.
Groźny ma...
Leży. Po prostu chciałeś powiedzieć cytrynko.
<laughs>
Tak, cytryniu.
<laughs>
Ja nie mogę. No i widzisz, taki fan kolejarza.
Ale on tam robi. Ale easy.
Nawet fraga nie zrobił w rundzie.
Mhm.
No właśnie. No to już na trzecie miejsce ma w tabeli, tak? No to już tutaj by dużo mówić.
No.
<laughs>
No jakby taki Hubert Frank nie zabierał, to bym był drugi, tak?
Jak nie zabierał? Przecież walczyłem o swoje dobro, tak?
Aha, tak. O, zapomniałem.
Ja walczyłem, żeby ci na B nie zabili, ty. Bo tam miałeś problem na Imana.
Mhm.
Macie tą kolkę jeszcze?
Chłop cały magazyn jakby wyrąbał, ty.
Gdybyś od kolejarza.
No jak tak magazynek? Gdzieś ziomo.
Co to się dzieje? Co to się dzieje?
Zobaczmy, no ja B, nie masz czego szukać, stary.
Oto i atak.
Już tu możesz stąd wyjść.
Jak to? No, aha.
B, rampa, B, rampa, B, rampa. Jeden na pewno. No i las B rampa.
No i Wex, gdzie jesteś, no stary.
No jesteś, no. Zaora randomie tam.
Lol.
Szanujmy się. Czwarty w tabeli, normalnie jak kolejarz w europejskich pucharach, ale to...
Legionisto. Legionisto iPadowców z Legią.
Dobra.
Nie jestem legistą, ja po prostu jestem hejterem kolejarza.
Hejter kolejarza, matka jedna.
Po pierwsze, to ty pokazujesz sobie Elkę do lustra. Jesteś fanem Legii.
Nie, po prostu, bo u nas w Sandece się nie trzyma z kolejarzem, nie lubią się.
Women.